Jestem Harnaś i dziś wam pokażę, jak wypuszczam jaszczura. Tego właśnie oto tutaj pana. Czemu go wypuszczam? Możecie zapytać. Jest już w sumie taki zdrowy. Nie wiem, nie zjadł niestety nic u mnie. Jeszcze spróbujemy za chwilę. Ale nic u mnie nie zjadł. Ma, szczerze, no to zaleczył ma już te rany. A znaczy po pierwsze to już jest, wydaje mi się, że zdrowy. Tylko ogon u niego jest tego niezaleczony. I tyle. A jeżeli ma ogon niezaleczony, to i tak musi wyleczyć ten ogon za niedługo. I my będziemy go aktualnie myli. Przygotowałem tutaj wodę. Jest to letnia woda. Naleję jej tutaj trochę, żeby tam trochę pokryła tego dołu. O, ale żeby nie było za dużo. Pokrywa mój cały palec. Jest letnia. Teraz poczekajcie chwilę. Nie wiem, jak to mam zrobić, ponieważ na krześle trzymam aktualnie <clears throat> wodę, bo nie mam na niczym innym. A jeżeli otworzę to jakoś bardziej, on będzie mieć szansę, żeby uciec. I teraz nie wiem, jak to zrobić. Żeby to jakoś fajnie było. On mnie będzie gryźć, jeżeli go będę... W sumie to poczekajcie, ja wam pokażę, jak już go wsadzę, jak będzie się myć. Wtedy wam pokażę. Mam nadzieję, że nie będziecie przez to na mnie źli. Ale no nie mam jak tego zrobić inaczej. Złapałem go i aktualnie go będę chciał umyć. Mam nadzieję, że nie ucieknie, bo to byłby problem. Pochlapiemy go troszkę wodą. Jak widzicie, już jest cała brudna woda. Nie chcę go brać na rękę. Będę musiał znaleźć coś, w czym go będę mógł przetransportować, nie dotykając go. Pochlapiemy go jeszcze troszkę, żeby mógł się cały obmył. Wiem. O, dobra. On jest aktualnie w szoku, dlatego chce uciec. Przynajmniej tak myślę, nie, bo nie jestem specjalistą w jaszczurkach. Wiecie, co wam powiem? Ja tam go przeniosę w tym pojemniku na wodę. Bo przepraszam, nie przygotowałem innego. Wiem, że to może wyglądać, jakbym się nad nią znęcał, ale nie chcę się nad nią znęcać. Chcę ją uratować. Jak możecie się przypatrzyć, rany zaschły.
Nie podoba mi się to tylko wgłębienie na jego brzuchu takie, widzicie? To mi się nie podoba. Aktualnie jeszcze poczekajcie. Weźmiemy i spróbujemy go nakarmić. Mam nadzieję, że u mnie mu się nie pogorszyło. I nie chcę też za długo trzymać tych jaszczurek. Przepraszam za dźwięki w tle, ale no zaczyna się robić wiosna i ludzie koszą trawy już. Postaramy się go nakarmić, tylko tego skurczybyka. O. Kurczę, poczekajcie chwilę, bo mi uciekł mącznik. Oj, kurczę, żeby... Nie chcę mu nic zbytnio nic zrobić tej jaszczurce. Ech. Kurczę. Chcę, żeby się poczuła lepiej. Postaramy się jej dać robaczka. Nie, nie zje go już na 100%. Po tym, że nawet nie reaguje na jego dotyk, stwierdzam, że go nie zje. Tego teraz postaramy się go złapać w to i weźmiemy go w najdalsze miejsce, które znam, stąd, gdzie koty nie polują. Żeby, no ja... Jest widać, tak patrzę na niego, jest dosyć młody, szczególnie, że no myślę, szczerze, myślę, że on ma jakieś pół roku albo rok. Nie jestem pewien dokładnie, jak to wygląda, jak tego, ale wygląda, jakby miał rok, coś w tym stylu. Go złapę do tego. Ja wiem, że to będzie naprawdę wyglądało, jakbym się znęcał nad zwierzętami, ale nie chcę się znęcać nad nimi. Chcę je ratować. I teraz dlatego tak. Włożę go do tego. I poczekajcie chwilę, ja tak to muszę, żebyście jakoś to widzieli. Ale żeby nie pokazać, nie zrobić face revealu. Kurczę, będę musiał zrobić jak najszybciej ten face reveal, żeby każdy... Nie, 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 nie robimy tak, panie jaszczurze. No chyba nie, że on może się wspinać po tym. No chyba nie. Dobra. Ja go aktualnie będę wynosić i wam pokażę, jak go już wyniosę. I widzowie, idę właśnie w tamtą stronę tej polany. I właśnie tam wypuścimy tego jaszczura.
Więc spotkamy się, kiedy będę na miejscu. Jesteśmy na miejscu i będę wypuszczać już go. Zapytacie się, to jest blisko, może się powiedzieć, że to jest blisko mojego domu, bo mój dom jest jakieś 200 metrów stąd, ale czemu tutaj sobie przyszedłem? Dlatego, że tutaj koty w ogóle nie polują. One jakoś tutaj nie przychodzą. Może przychodzą, ale bardzo rzadko. Ale no trudno znaleźć jaszczurki. Jak tutaj go będziemy wypuszczali. O, idź, malutki. Idź. No. Pa, malutki. Proszę bardzo. Pierwsza uratowana jaszczureczka. A, Jezu, jak to dobrze. Zobaczcie, jaki słodziak. Życzę mu dobrego życia. I to by było w sumie na tyle. To będzie szybki taki odcinek na tym, na YouTube. I wrzucę jeszcze tego shorta, jak idzie.